Czyli teraz widzimy się z panią prezydent. Z prezydent Kor- Kornhauser. Po trzydziestu latach. O kurde. To w łóżku jest? W pokoju owalnym.
To prawa ręka prezydent i dyrektor Bridges.
Prawa ręka?
Die Hardman?
Die Hartman.
O, byłeś w Bridges jeden. No, to nie trzeba was sobie przedstawiać.
Co ma na mordzie? <laughs> Jak upiór, upiór w operze.
Ile lat minęło?
Ja, wygląda zajebiście, nie?
Dziesięć?
Tylko co to jest tej?
Spójrz na nas.
No właśnie patrzę.
Dwóch nieśmiertelnych popaprańców. No tak.
Stanowiliśmy wspaniałą parę.
Dobrze cię widzieć.
<laughs>
Prezydent czeka.
Aż się nie nabawiłeś fobii, że nie można cię dotykać. <laughs> Mój Boże.
Twoja matka, Bridget, jest w kiepskim stanie, ale na pewno cię pozna.
Chcę, chcę cię powąchać. Matka! To matka jest. Zaraz wyjdzie, że ten jest jego ojcem. No na bank. Podejdźmy. Mamo! <laughs> Mam dla ciebie morfinę.
Pani prezydent sam tu jest.
Mamo. O kurde, z matką rzeczywiście źle. Może na COVID jest chora.
Damy wam chwilę.
Nie, pewnie ma raka, nie? Czyli w tamtym uniwersum też nie znaleźli lekarstwa na raka.
Sam. Wiedziałam, że wrócisz.
No i to nie jest głos starej kobiety.
Jak się miewasz?
Bywało lepiej, mamo. Ty, to też jest jakaś znana aktorka.
Wiem, że mnie nienawidzisz.
Lindsay Wagner. To jest siostra Prigożyna. <laughs>
Amelie.
Ale dobrze zrobione.
Amelie?
Dobrze naprawdę to jest zrobione, ale szkoda, że tutaj trzy czwarte tej gry to są cutscenki póki co, nie?
Wiesz, że udała się na zachód. Zajęło jej to trzy lata.
Dobrze, że to jest po polsku, bo widzisz, kurde, nic z tej gry nie wyciągnął.
Próbuję odbudować nasz kraj.
Nadal się w to bawicie, co?
Tak. Trudno to nazwać zabawą, synu.
To ciebie chciałam tam wysłać sam. Mamy mało czasu.
Pomóż Amelie, ona cię potrzebuje.
Amelie? Siostra może, co?
Razem możecie nam pomóc odnowić więzi.
Czy o co chodzi?
Możecie nas znów zjednoczyć. Jeśli na nowo nie połączymy sił, całą ludzkość czeka zagłada.
Czyli co, co ja mam spłodzić potomka z tą Amelii?
Państwo nie jest nam potrzebne.
Nie mów tak.
Jestem gotowy, mamo.
W pojedynkę przepadniemy.
<laughs>
Nie, już po Ameryce. Rządzisz jednym wielkim niczym.
A, Ameryka upadła już dawno.
Sam posłuchaj.
O kurde. Ale rozpiździaj tej. W sumie to ona na niego, nie? No ale kurde, bez przesady. Ładny gnój ty. Co powiemy temu murzynowi w masce, jak przyjdzie? I lateksowi. Ty, ona idzie jak zombie do mnie.
Proszę.
Nie jesteś mo... Tej. Ona na czarno robi pod siebie. Ochrona.
Czyli chcesz mi pomóc?
Ochrona.
Nie, ja...
Rzuci, rzuci się na mnie. <laughs> I umrze mu tej na, na, te, na rękach mu umrze. To jest matka. Na zdjęciu. Jednak mnie kochasz. Jednak tęsknisz. Tylko żeby mi się nie zbełtało na klatę.
Kocham cię, Sam.
<laughs> Kocham cię, mamo. Powie to?
Będę na ciebie czekać.
O kurde. To jest ta, em ta Emily, czy tam...
Naprawdę.
Ty nie powiedział jej, że kocha ją. <gasps> Ale...
Pani prezydent!
Ja nie chciałem.
Nie.
Ja nie chciałem.
Okej.
Koniec.
Doktorze, pomocy!
Może zostaniemy prezydentem w linii <laughs> dziedzicznej. O matko, ale schiza. No ten grubasek widać jest bezradny.
Nie reaguje.
A kto tu tutaj przyszedł?
Pani prezydent!
W takich bojówkach. W kolorze kaki.
Wytrzymaj.
Tracimy ją!
Gościa ma jazdę. To rzeczywiście jakaś smoła z niej wypadła. Czy ona nie ma raka? Pewnie tamte te potwory tam ją jakoś skaziły. Bo to nawet nie jest na brązowo, tak? Gdyby, wiecie, coś tam miało być innego, nie? Tylko czarna smoła. No i na podłodze też są ślady. Tej, oni zniknęli? Co tu się dzieje? Ja pierdzielę. Życie to symulacja. Zdjęcie.
Ciekawe, czemu ta siostra jest taka zamazana, nie? To ona jest w ciąży, to może jest jego żona.
Posłuchaj. Nikt nie może się dowiedzieć o jej śmierci.
Patrzcie, ten już knuje.
Jeśli to wyjdzie, będzie po Bridges.
Ten już knuje. Ten będzie chciał być, ten murzyn będzie chciał być prezydentem.
To, co się tu stało, musi zostać w tej sali, rozumiesz?
Ja wam mówię.
Tak, dyrektorze.
Z dyrektora na prezydenta.
Ale co zrobimy z ciałem? Bez utylizacji...
Ten w czerwone zamiętki, żeby, żeby w tym spisku brał udział.
Tym się nie przejmuj.
Będą chcieli mnie zlikwidować pewnie. Cześć Sam. <laughs> To musi zostać między nami.
Sam? Przed śmiercią prezydent zawarła z tobą kontrakt.
O czym ty gadasz?
Jako członek Bridges będziesz nam od teraz pomagał w odbudowie Ameryki.
Chcesz mnie zwerbować? Tak jak ona, co?
Udało się jej. Spójrz na rękę.
Że co?
Mocna symbolika. Nie sądzisz?
No nie wiem.
Dyrektorze, nowotwór zajął dosłownie całe ciało.
Kurde. A jednak rak.
Pobranie narządów jest wykluczone, a autopsja nie będzie konieczna. Należy skremować ciało, zanim dojdzie do martwicy.
Czyli co? No właśnie. Chciałem o tym powiedzieć. Do spalarni.
W przeciwnym razie będziemy tu mieli krater.
Czego chcecie? Nie mamy teraz żadnych kurierów, a zespół od utylizacji zwłok nie żyje.
Ty dobrze wiesz. O. A został zutylizowany?
Ale ciało prezydent trzeba spalić.
Może pokroimy ją na kawałki.
Droga z węzła stołecznego do spalarni została zniszczona przez rozpróżnię.
<laughs> I wyrzućmy do ubikacji.
Można tam dotrzeć tylko pieszo, przez góry. Ale stężenie chiralium jest tam olbrzymie.
Kurda.
Przez wynurzonych.
To robota dla specjalisty z Dooms, repatrianta.
Może dacie mi jaką, jakąś furę, co? Kurwa, źle, źle mi, źle mi radzicie, przyjaciele.
Jest to tak. Dlaczego? Sam musisz się śpieszyć.
Chociaż motorek.
Bierz się do dzieła, Samie Porterze Bridges.
Dobrze. Wszyscy coś ode mnie chcą. Oddział izolacyjny. Podziemne wejście. Dobra. Idziemy. Co ja mam, ja mam pchać na wózku? Ja pierdzielę. Poważnie po tych krzaczorach będę chodził z tą? Z jakimś łóżkiem? Kurwa, na plecy może mi ją chociaż wsadźcie, co?
Posłuchajcie mnie.
Prezydent Strand wierzyła w amerykański rekonstrukcjonizm.
No.
Robiła co mogła, by na nowo zjednoczyć naród. Bez niej nie byłoby Bridges. Zasłużyła na pogrzeb z honorami. Ale nie możemy go wyprawić. Jeśli umrze, Ameryka również.
No ale już umarła.
Bez niej Bridges się rozpadnie.
Słuchaj. Jej kremacja musi pozostać absolutnie ścisłą tajemnicą.
Co to jest w ogóle za klika to Bridges? O kurde.
No dobra, powiedzmy, że tak będzie. Kto ją zastąpi?
Knuje.
To koniec.
No, gościu.
Już po Ameryce.
Sam Ameryka nadal żyje.
Dyrektor.
Podobno umrze wraz z Bridges.
My o tym wiemy, ale mamy kogoś, kto może zająć jej miejsce.
No.
Niby kogo? To nie sprawa na teraz.
No, to on.
Ważne, że dokończymy dzieło twojej matki. Odbudujemy Amerykę zgodnie z jej wolą.
Rozgryzłem. Ro-, rozgryzłem główną intrygę.
Przecież właśnie po to powstało Bridges. Więc postaw ten pierwszy krok i zanieś ciało prezydent do krematorium.
Dobrze, ojcze.
Jeśli na nowo nie połączymy sił, ludzkość czeka zagłada.
Kurde, do krematorium, do klopa muszę skoczyć.
To ciebie chciałam wysłać. Jest mało czasu.
Dalej.
Kocham cię, Sam.
Ale dużyzna jak w westernie z lat siedemdziesiątych. No dobra ta fabuła, dobra, nie?
Będę czekać na ciebie na plaży.
Ale kurwa. Ile ja pochodziłem? sześćset metrów zrobiłem. I cutscenka kilkunastominutowa, nie? Ty na plecy mnie jednak nie ładują. Ha!
Kieruj się na południowy zachód. Pamiętaj, że będziesz szedł przez teren wynurzonych.
Południowy zachód. Wynurzonych.
Zbudowaliśmy spalarnię wysoko w górach, żeby chiralium nie dostawało się do miasta z dymem.
O.
Nie będzie łatwo donieść tam ciało.
Będziemy cię monitorować. Gdyby coś się działo, pomożemy ci przez kajdanki.
Wszystkie danki. Ech, dobra, ja będę musiał ten, iść na klopa na moment.